Miłość. Tyle o niej napisano, tyle o niej powiedziano. Wydaje nam się, że znamy ją, że wiemy, jaka jest. A jednak jest w niej tak wiele, wiele, wiele tajemnic. Odwiedźmy dziś Park Miłości. Witaj w bramie do Parku Miłości. Parku nazwanego imieniem Michaliny Wisłockiej, autorki książki Sztuka Kochania. Tak przy okazji skandalistki peerelowskiej, bo ta książka wywołała niesamowite zamieszanie. Pamiętam, kiedy się pojawiła, jakim była bestsellerem. Ale tu park powstał, został nazwany jej imieniem z tego względu, że właśnie tutaj w tej miejscowości, w Lubniewicach, nad tym pięknym jeziorem Lubiąż, poznała wybranka swojego serca. No i najprawdopodobniej tutaj doświadczała tych różnych rzeczy, które później opisała w swojej książce.
W sztuce kochania.
W sztuce kochania, dokładnie. O! Kłódki miłości zawieszane przez ludzi, którzy odwiedzają Park Miłości. O, o, ile ich tu jest. Zobacz, tak pędzę, pędzę, bo naprawdę ich jest dużo. Naprawdę ich jest dużo. No i z drugiej strony też to samo. No i na planie moja miłość, Jola.
Nie zamknięta na kłódkę.
<laughs> Nie zamknięta na kłódkę. No i zbliżamy się do ławeczki miłości. Ławeczki miłości, e, na której zakochani wyjawiali sobie sekrety swojego serca. Ławeczka miłości. Ale tu pięknie. Co? Ale letnie rozmowy o miłości w Parku Miłości na ławeczce miłości zostały ocenzurowane i niestety nie ma ich w kadrze.